Witam Was, dzisiaj chciałem Wam pokazać moją Elgo Stradę OS 250. I tak, po generalnym wyczyszczeniu, że tak powiem. Oczywiście nie po odrestaurowaniu, bo widać, w jakim ona stanie jest. No i sobie dalej trzymam tą ledzinę. No jeszcze nie zapomniałem dodać w poprzednim filmie, że to jest właśnie ten CMI, co było. Pokażę Wam teraz, się pojawi Wam na tym, no, na tym wiecie. Napiszę. Tak, no ta CMI, spalona dioda. Co była? To o, w kartach Wam pokażę. O, tu Wam się wyświetli. W kartach. I tu musicie se kliknąć i wyświetli Wam się. Dobrze. <clears throat> Przechodzimy do rzeczy. Mamy tutaj, jak wiadomo, piłę. Taki sprzęcior. Nie można dotykać go rękami, wiem. Jeszcze Wam pokażę 150. Tak wygląda 150 Osram. A tak 250. Odpalimy sobie 150 również. Położę na bok 150. Tak wygląda 250. Nie jest jakaś tam zużyta. Wcześniej może właściciel odpalił ją na chwilę i dlatego taka czarna się zrobiła. Ale później jak odpaliłem, to już mniej taka się zrobiła. Ogólnie krzywa jest jakaś. Nie wiem, dlaczego ona tak krzywa jest. Dobry sprzęt. Nie wiem, powinienem to odtłuścić. To tak zostawimy sobie, no i pokażę Wam osprzęt. Lepiej tego nie robić. Chwilunia, muszę sobie podhaczyć. Nie wiem, co to znaczy. Za śrubokręt. No, burdel jest. Już Wam pokazuję. No, ze statywu. Niech zejdzie. No, takie coś. Ja Wam tutaj flashem zaświecę. Takie coś tu się znajduje. Tutaj ten tyrystorowy układ zapłonowy. UTUS. Luxmat. Tu mamy statecznik Elgo. Tu już mamy ładnie, widzicie, wysprzątane. Teraz będą Wam się pokazywać zdjęcia tych oto syfów, co tu było.
No i w ogóle wam tutaj ten kabla nie ruszałem. Dalej jest taki sam. Tam gdzieś prowadzi, nie wiem. No, tu. No i tak to wygląda, lepiej nie dotykać się tego, bo to brzydko wygląda i w ogóle jeszcze jakieś... Nie chcę, żeby zwarciocha, piździocha jakiegoś zrobiło. No rano to się tego nie ruszamy, okropnie to wygląda. No tutaj wszystko ładnie wygląda. Dobra. No to jak wszystko ładnie wygląda, to sobie odpalmy, nie? To sobie odpalamy. Już chwilunia, tylko muszę sobie tu, mam nadzieję, że się nic nie stanie. Raz, dwa, trzy. Zgaszę oświetlenie. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Coś jasno jest troszkę, bo okno jest o ten, nie? Zrobię wam zbliżenie na sodówkę. Tak ogółem to trochę tam skwierczy coś. Nie. Niech się rozpala, bo dobrze zaczyna ładnie świecić. Zafałszowanie kolorów jest niesamowite. No, dobry ten Osram jest vialox, muszę wam powiedzieć. No, zobaczycie, jak on odpali. Bardzo szybko odpala. W sumie nie będę już zdradzał, co się stanie dalej. Nagrywa się, nagrywa. Ja pierdzielę, już 5 minut. Cicho, cicho. Cicho, dławiku. No. No i sobie tak świeci. No i już <clears throat> zaczyna powoli ładnie świecić. Oczywiście jeszcze słabiutko świeci, no dosyć długo się rozpala, muszę wam powiedzieć. Dobrze, no to żeby was lepiej nie zanudzać, to gdzieś po 10 minutach 5 was zawołam. Dobrze, to chwila spokoju. No to w tym czasie sobie możecie mi tutaj zasubskrybować kanał i dać lajka w górę. No to jest już ten czas wasz. Dobra. To dajcie mi tego suba. Nie no, nie będę wyłudzał. Ale macie teraz czas, żeby to zrobić. To ja się zamknę przez chwilę.
No już zrobiliście to? No, dobra. No już nieźle daje po oczach. Ja się zasłonię lepiej, bo to ona jeszcze lepiej będzie świecić, bo to jeszcze gówno daje. No tak sobie świeci. No. Efekt już ten jest. Stroboskopowy, czy tam prostownikowy. No dobra. Już starczy czasu dla niej. To sprawdźmy, jak się gasi. I cyk. No oczywiście lepiej sobie. Jak widzicie, bardzo jest bardzo, wiecie, czerwona. Ale BHP, odkręcanie gorącej rzeczy. No tutaj jest bardzo gorąco. O, widzicie? Jakieś takie plamki tu są takie poszczególne, takie mocniejsze. Dobra, to teraz sobie odpalimy 150, zobaczycie. Jesteście ciekawi? Ja tu lepiej ustawię wam, żeby to ładnie to jakoś wyglądało. Odpalamy 150 w 250. Raz, dwa i trzy. I co? O.
Jeszcze ten. O, już jest sodowy kolor. Już sodowy. Zaczyna naprawdę mocno świecić. Powtarzam, to jest 150, czyli o 100 W jest za mocno dociążona. No już jest bardzo ładnie, bardzo ładnie sobie świeci. No, 250 też zajebista. No, coś się poprzypalało. Oczywiście nie radzę tak odpalać tą 150, wiecie, tak długo, żeby ciągle sobie była tu. No wiecie, bo to żywotność skracamy, nie? Działacie na niekorzyść. Ja to w celach eksperyment ten, nie? Bardzo jasno się zrobiło. Bardzo jasno jest. Słaba bateria. I ciągle coś tam. A ogólnie to jakiś efekt stroboskopowy malutki się zaczyna robić. Ale bardzo mocno ta sodówka świeci. Strasznie szybko się rozpala. No bo wiadomo. Wiadomo dlaczego. Już jest ostrość? Gówno. Złap ostrość. No złap tą cholerną ostrość, no. A nie, już jest. Tylko ja nie widzę, wiecie. O, widzicie co za... Dobra, zostawię tak. Ja tu mam okulary. Pokażę wam w okularach, jak to świeci. No lepiej. Ale zarobiście widzę w okularach, jak na sodówkę patrzę. No. O. Bardzo mocno ta 150 świeci. Ale nie warto tak odpalać. Niech sobie poświeci dłużej, żeby ten cały czarny syf na tych tam końcówkach się tam ewakuował, że tak se świeci. Ja nie widzę za bardzo, bo wiecie, mi przeszkadza ten.
No tak z kloszem wygląda 150. Tak to wygląda. Szczyt zajebistości. Nie no, ale dobra jest. Powiem wam, dobrze to świeci. Na działeczce sobie zamontuję. Będzie sobie świecić. Coś wspaniałego mieć taką oprawę. Coś wspaniałego. Widzicie, teraz może wam oświetlać działeczkę czy coś tam. No a tak to gówno, jakiegoś halogena 150 tylko mieć na działce, to tam to w ogóle nic. Słabe jest wtedy. Słabizna, a tak to mieć oprawę to zarąbiliście. Coś się przypaliło na tej lampie sodowej, tej pile. Jakieś gówno jakieś. No WLS 250, myślnik Z, myślnik 00. O, ładnie to wygląda. Dobrze, zostałem wraz z lampą, nie? A, jakbyście się zastanawiali co ze skuterkiem, no to tłumik jest już pomalowany. Tylko czeka na włożenie tej całej rury. Bo ja nie będę odpalał skuterka bez tłumika, nie? W sumie wam się teraz powinno pokazać, jak chodzi bez tłumika. Od teraz. No. Jakoś pada. Dobra informacja, śnieg pada. Śnieg pada. Będzie dobrze. No. No i zrobiliście. No i tak sobie świeci. No to tak, co robimy? Gasimy, nie? <clears throat> Tylko wam tu bardziej ustawię, żebyście lepiej widzieli. Żebyście lepiej widzieli, to na waszą korzyść.
I tak. Gasimy. Ojej, jak ciemno. Jaka ta jest. Ja pierdzielę, ale ona jest ten. Jak się świeci. Gorąca jest? O jest. Gorąco. <laughs> Tak zostawić tą 150, ale nie, to wiocha jest. Fakt faktem bardzo, ale to bardzo szybko się rozpala. Ale nie, to musi być ten. To musi być seryjnie 250. Ale posłuchajcie mnie, ja sobie metalu halogenka załatwię jeszcze, bo metalu halogenka 4000K chciałbym, nie? <clears throat> No ten, bo ja nie chcę mieć sodówki. Sodówka to tam, wiecie. Sodówka do dupy daje kolor. Nie oszukujmy się, nie? Nie oszukujmy się. Bardzo do dupy kolor daje. Więc wiecie. Sodowy. No, kto co woli, nie? Komuś może się nie podobać, komuś może się podobać, nie? Przepraszam za te krzesło, ale muszę jakoś jeździć i operować. Gorąca jeszcze jest. Cieplutka jest bardzo. Odbłyśniki. Tam, gdzie jest ruda szmata, to tam jest gorąco. O, piła to już jest zimna, tak, to znaczy zimna, no. Cieplutka. Tak. No i żebyście się nie wkurzali, to od razu wyczyszczę piłę wraz z osramem. No i odtłuszczę, nie? Bo szkoda, żeby się coś zmarnowało. Zarąbista oprawa, 250. Może sobie kupię 400. Ale to wtedy wiecie, to już naprawdę będzie świecić, nie? To już nie ma jakichś jaj tam, nie? Ja bym tam włożył miksa 500 W, tylko musiałbym odpiąć. Nie no, nie róbmy sobie jaj tam. Tej, kojarzycie tą OURF 2250, no to tam może włożę miksa 500 W. O ile mi się uda tam jakoś, wiecie, bo jeszcze <laughs> nawet jej nie ruszałem. Już prawie rok czasu u mnie siedzi i w ogóle nie ruszałem. Tylko zrobiłem tam jej jedno zdjęcie jakieś frajerskie. No. Także tak. No to taki dość przydługi filmik pokazujący, że można odpalić oczywiście w tych, nie, gumowcach, że można odpalić 150 w oprawie Elgo Strada OUS 250. 150 można odpalić. 250 W. No. No i takie coś. Zobaczymy, czy odpali. Teraz. Bo jest i tak gorąca ciągle. Pewno odpali, bo gorąca jest bańka.
Kurwa. No coś. O. Odpala. O, ale się czarna zrobiła zasrana. Się czarna zrobiła. Zobaczymy. No, tak się prezentuje Osram. No i tak. No to cześć. No taki filmik. Wkręcamy znowu 250. Niech sobie tutaj żyje jak najdłużej. Ale oczywiście dam tam metal halogenka, bo ja nie dopuszczę, żeby tu sodówka świeciła. No, dobra, to cześć.